Siema, witajcie w kolejnym odcinku Mądrego Domu za Grosze. Ten znowu będzie o inteligentnych zamkach, bo przyszła do mnie paczucha od Gerdy. No i teraz powiem Wam, że będzie taniej, no bo poprzedni to tak, no nie za bardzo łapał się w tę retorykę Mądrego Domu za Grosze, no bo zamek do najtańszych nie należał. Ten ma być dużo tańszy. Teraz zobaczmy, co się kryje w tym pięknym pudle. A w pudle mamy dwie rzeczy. Zamek i wkładkę. Chociaż w przypadku tego zamka wkładka jest odrobinę nadmiarowa, no ja muszę ją wymienić z tego względu, że mam wkładkę typowo pod poprzednią generację tego zamka, bo idea jest taka, żeby ten zamek operował na kluczu, który już mamy włożony w wkładkę, żeby nie trzeba było wymieniać wkładki, tylko po prostu montujemy to już na istniejącą z włożonym kluczem i to sobie będzie działać. No ja muszę wymienić na nową z tego względu, że moja jest obecna jest kompatybilna tylko z poprzednią generacją tego zamka, jest dosyć specyficzna. Tutaj też jakby dostałem odrobinę specyficzną wkładkę z tego względu, że to jest taka wersja jeszcze przedpremierowa i mamy tak, że mamy wkładkę z taką śmieszną nakładką, która nam imituje klucz. No ale idea działania jest dokładnie taka sama, jakby był tutaj po prostu włożony najzwyczajniej w świecie klucz do środka. Wkładka też jest dosyć specyficzna z tego względu, że jak widzicie, jest tutaj taki element w innym kolorze, wykonany z innego metalu i jest to dystans, który zmienia rozmiar wkładki. W zestawie mamy jeszcze kilka, którymi możemy regulować długość wkładki, żeby dostosować ją po prostu do każdych drzwi. No i teraz sam zamek. Tutaj podejrzewam, że poza zamkiem i papierologią to tak naprawdę nic więcej nie będzie. Może jakiś klucz montażowy jeszcze w środku się znajdzie. Mamy gałkę. Tu już na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że jest odrobinę większa od swojego poprzednika. Tu mamy jakąś kartę. O, z pomiarem dystansu do montażu. Fajna rzecz, z takim cwanym wycięciem. No i dwa mistyczne pudełka. Sprawdźmy więc, co znajduje się w środku. Tutaj papiery, więcej papierów, szmatka czyszcząca powierzchnię, więc podejrzewam, że będziemy coś kleić, a raczej wiem, że będziemy coś kleić. Instrukcja montażu, a drugie pudełeczko nam skrywa właśnie element, który będziemy kleić, taką ozdobną ramkę, z tego względu, że może być tak, że jeżeli mamy wokół wkładki jakąś taką ozdobną rameczkę, to trzeba będzie ją ściągnąć i mamy taki element, który zamontujemy w jej miejsce, żeby właśnie ten dystans, który będziemy mierzyć tym cudeńkiem, był odpowiedni. No i jest tutaj jeszcze Imbus, który nie chce wyjść. O, mamy go. Malutki imbusik, który posłuży nam do dokręcenia nakładki. Skoro wszystko jest rozpakowane i omówione, dobra, prawie wszystko, teraz wszystko, to biorę się za montaż. Jak widzicie, wszystko jest już gotowe na montaż zamka, zostało tylko sprawdzić, czy mamy odpowiedni dystans. Z pomocą nam przychodzi ten oto kartonik, który ma tutaj takie wycięcie i sprawdza, czy wkładka wystaje nam odpowiednio na 3 mm. Więc ja sobie przykładam, sprawdzam i na moje szczęście jest dokładnie 3 mm, więc nie będę musiał nic zmieniać i mogę zakładać zamek. Dobra, trochę się zagalopowałem, jednak nie mogę jeszcze zakładać zamka, bo muszę założyć moją imitację klucza na wkładkę. I dopiero teraz tak naprawdę jestem gotowy na montaż zamka. Ale zanim jeszcze zamontuję ten zamek, to pokuszę się o jedną rzecz, porównam go z jego niebudżetowym poprzednikiem. Pierwsza, największa i najbardziej widoczna różnica między tymi zamkami, no to rozmiar. tedee GO jest dużo większy od swojego poprzednika, ale wynika to z kolejnej różnicy między tymi zamkami, a mianowicie zasilanie. tedee GO w przeciwieństwie do swojego poprzednika, który ma zasilanie akumulatorowe, jest zasilany bateryjnie. Tutaj w środku znajdują się trzy paluszki CR123A, no przez to też rozmiar jest odrobinę większy, ale cena za to jest niższa. Wewnątrz wygląda to tak, mamy te trzy paluszki, o których wcześniej mówiłem, tutaj jeszcze są plomby zabezpieczające przed rozładowaniem baterii. Jeszcze ich nie wyjąłem, bo nie uruchamiałem jeszcze tego zamka. Więc jak rozładują nam się baterie w tym zamku, no to niestety trzeba będzie je wymienić, nie tak jak w przypadku poprzednika, którego możemy naładować. Jednak z mojego doświadczenia, wiedząc ile ten zamek działa na swoim akumulatorze, a tutaj mamy trzy całkiem spore baterie, nie będzie to zbyt częsty proces, więc też nie będzie specjalnie kosztowny. Kolejna różnica no to materiały, z których zostały wykonane te zamki. W przypadku tedee GO obudowa wykonana jest z plastiku, całkiem porządnego, więc to nie będzie jakiś tam specjalny problem. W przypadku jego poprzednika obudowa jest aluminiowa. No ale jakby nie patrzeć, te wszystkie różnice, które wymieniłem, mają potężny wpływ na cenę, ze względu, że ten zamek ma być budżetowy i jego cena będzie oscylować w granicach 900 zł, no a cena poprzednika to jest około 1500. No więc różnica jest naprawdę spora. Więc jeżeli funkcjonalność obu urządzeń jest taka sama, a komuś nie przeszkadza zasilanie bateryjne, mało tego, ten zamek nie wymaga specjalnej wkładki, bo możemy założyć go na kluczu, to myślę, że nie ma się nad czym zastanawiać, no ale teraz wypada go zamontować i sprawdzić, czy rzeczywiście tak jest.
Jak wszystko jest już gotowe, to bierzemy telefon z aplikacją Gerdy, klikamy Dodaj nowe urządzenie, wybieramy zamek, skanujemy kod QR, który znajduje się bezpośrednio na zamku, no i przechodzimy przez cały proces konfiguracji urządzenia. W międzyczasie, jak wszystko się łączy, to można sobie założyć obudowę, żeby już wyglądało to estetycznie. Kiedy zamek się połączy, aplikacja poprosi nas o wykonanie kilku dodatkowych kroków. W moim przypadku jest to jeszcze łączenie z bridge'em, bo mam takie urządzenie, które pozwoli mi sterować zamkiem z każdego miejsca na świecie. Kolejny krok to kalibracja. No zamek musi wiedzieć, w jakiej pozycji się znajduje. No mój już jest zamontowany na drzwiach, więc tak, kontynuuj. No i teraz musimy mu pokazać, w którym miejscu pozycja jest zamknięta, więc kręcimy nim do końca. Klikamy skalibruj. Przekręcamy go do pozycji otwartej. Mamy już otwarte drzwi. Klikamy skalibruj. Czy chcemy odciąganie zapadki? Ja nie chcę, to jest taki feature, który po prostu po otwarciu zamka wciska Wam klamkę, krótko mówiąc, że po prostu możecie popchnąć drzwi i wejść do środka. Ja tego nie chcę. No i tyle. Zastosuj. I mamy skonfigurowany zamek, który już działa. Jak już wszystko mam skonfigurowane i działające, jestem w stanie sterować zamkiem zdalnie, to teraz będę go sobie testował i zintegruję go z Home Assistantem. Właśnie minął tydzień, jak testowałem ten zamek i co nieco mogę o nim powiedzieć, nawet przygotowałem sobie listę z tematami. Pierwszy punkt na mojej magicznej liście to to, jakie wrażenie sprawia ten zamek i powiem Wam, że kurczę, mam tutaj trochę mieszane uczucia z tego względu, że no miała być to wersja budżetowa, a wrażenie sprawia naprawdę pozytywne. No jest może wykonany z gorszych materiałów niż jego poprzednik, no bo jest wykonany z plastiku, znaczy jego obudowa, a nie z aluminium, ale jest montowany w troszkę inny sposób, no bo poprzednik był montowany na tą specjalną wkładkę, na trzpień, który nam wychodzi z wkładki. Tutaj montujemy to na obudowę wkładki, on się na niej jakby zaciska. Nawet był taki element w zestawie, który Wam pokazywałem, do montażu na drzwi. Taki ozdobno-montażowy nazwijmy to. W moim przypadku nie musiałem go wykorzystać, bo jakby konstrukcja mojego zamka jest troszkę inna. I tak, siedzi to naprawdę mega sztywno. Ze względu, że jest zaciśnięty na tej wkładce, jak już wspomniałem, no to ten zamek nie ma praktycznie żadnych luzów, on siedzi tam mega stabilnie, więc jak za niego się łapie, jest takie wrażenie, że jest to integralna część drzwi bez żadnych luzów i to jest naprawdę fajne, bardzo fajne i tutaj jest za to naprawdę mega plus. Punkt drugi z mojej listy to prędkość działania. Jeżeli oglądaliście na moim kanale recenzję poprzednika tego zamka, no to wiecie, że miałem co do niego kilka wymagań, między innymi prędkość działania, żeby ten zamek odpowiednio szybko się otwierał i odpowiednio szybko się zamykał, żeby to nie było tak, że sobie, nie wiem, klikniemy i będziemy czekać, aż on tam przetrawi to wszystko i otworzy nam drzwi, czy je zamknie. No zamykanie powiedzmy mniej istotne w tym przypadku, ale otwieranie, żeby no, nie trzeba było przed nimi czekać. No i powiem Wam, że tutaj nie ma żadnych różnic między tym, zamkiem w wersji budżetowej, a jego tym drogim poprzednikiem działają równie sprawnie i tutaj nie powiem, że jest dobrze czy źle, jest po prostu ok i niech tak zostanie. Kolejny punkt na mojej liście, no to integracje. Jeżeli śledzicie moją serię Mądry Dom za grosze, no to wiecie, że ten mądry dom robię sam i dla mnie integracje są mega istotne. No i tutaj z tym zamkiem mam delikatny problem, bo on stoi tak troszkę na pograniczu. Z Home Assistantem się integruje, nie ma tutaj najmniejszego problemu. Jeżeli nabędziecie ten zamek i chcecie go zintegrować z Home Assistantem, to da się to zrobić i możecie to zobaczyć w moim filmie, który Wam podlinkuję tutaj czy tutaj. No, cała integracja znajduje się w recenzji poprzednika tego zamka, ale brakuje mu jednej rzeczy. Brakuje mu integracji z Apple'owym HomeKitem. Po prostu tej opcji nie ma w aplikacji. Podejrzewam, że ona z czasem się pojawi, chociaż może zdarzyć się, że jej nie będzie. No, na ten moment jej nie ma. Jest to troszkę taki minus, ale da się bez tego żyć. Mamy aplikację. W przypadku jeszcze, kiedy mamy bridge, który nam udostępnia ten zamek na świat, no to nie jest to jakiś wielki minus, po prostu w tym Apple'owym HomeKicie go nie widać na ten moment. Widzimy go w aplikacji Gerdy lub w Home Assistancie, jeżeli go mamy zintegrowanego z tym wcześniej wspomnianym Home Assistantem. Jak już wspomniałem o tej jednej malutkiej wadzie, czyli o braku integracji z Apple'owym HomeKitem, która pewnie z czasem zostanie rozwiązana, to na mojej liście znajduje się jeszcze jeden punkt, który tyczy tego zamka. No i go rozwiązać już będzie troszkę trudniej i chodzi o kulturę pracy tego urządzenia. No bo wiecie, to jest mechaniczny silnik, który pracuje na waszych drzwiach, no i on jakieś dźwięki z siebie musi wydawać. Jego poprzednik no, nie był najcichszym urządzeniem, chociaż z czasem uważam, że nie był też głośnym urządzeniem. Tak to urządzenie jest no, w miarę głośne. Zresztą posłuchajcie sami, porównamy, jak pracują oba zamki. Na nagraniu może brzmieć to odrobinę strasznie z tego względu, że wykorzystałem mikrofon kierunkowy i on zbiera dźwięk bezpośrednio z kierunku tych zamków, więc to audio jest takie podbite i bardziej wyraziste, całkiem głośne i dużo tutaj słyszymy. No ale teraz macie odniesienie, jak pracuje jeden i drugi, no i możecie ocenić, czy waszym zdaniem jest to głośno, czy cicho. Punkt o głośności znalazł się na mojej liście jako wada, no bo muszę o tym powiedzieć, to urządzenie jest głośne. Ale też muszę Wam coś powiedzieć, że zamek inteligentny to jest chyba najlepsza funkcjonalność mądrego domu, jaka może być. Mam zrobiony cały mądry dom, mam tutaj ogrzewanie inteligentne, inteligentne oświetlenie, klimatyzacja jest sterowana inteligentnie, ale mądry zamek to jest ta rzecz, której używam najwięcej i jakby najbardziej odczuwam korzyści płynące z posiadania tego urządzenia. No bo wiecie, ogrzewanie, no dobra, steruje się inteligentnie, zaoszczędziłem na tym niemało pieniędzy, no ale to sobie jest, pracuję, jakby na co dzień tego nie czuję, że to mam. Klimatyzacja, no teraz dopiero będę ją uruchamiał na lato znowu, bo całą zimę nie pracowała, więc też nie za bardzo odczuwam jej byt. Oświetlenie, no oświetlenie to było jedna z pierwszych rzeczy, którą zrobiłem i w sumie to tak naprawdę z tego nie korzystam. No jest fajnie, mogę tym sterować, ale To jest pierwsza rzecz, którą ludzie robią. Ja też tak zrobiłem i praktycznie z tego nie korzystam. A inteligentny zamek, mistrzostwo świata, z tego korzystam ja, korzysta moja żona, korzystają moje dzieci i korzystają też znajomi, bo zdarza się tak, że na przykład wyjedziemy gdzieś i coś potrzeba z naszego mieszkania, więc zdalnie udzielam im dostępu do naszego mieszkania. No i mogą sobie wejść, czy mogę im otworzyć, zamknąć. Jest to naprawdę najfajniejsza funkcjonalność mądrego domu. Jeżeli myślicie o mądrym domu, to zacznijcie od mądrego zamka. A teraz mógłbym tu zasadzić taką kryptoreklamę i powiedzieć, że jeżeli myślicie o mądrym zamku, to kupcie coś od Gerdy z serii tedee. Ale nie, nie będzie to reklama, bo jeżeli myślicie o inteligentnym zamku, to naprawdę kupcie coś z Gerdy z serii tedee, z tego względu, że inne alternatywy, jakie macie, są albo mega drogie, przy czym zamki same w sobie już nie są tanie, albo są to chińskie rozwiązania i w sumie nikt nie wie, co siedzi w środku. To są urządzenia, które wpuszczamy do naszej sieci i jak możecie zobaczyć na moich filmach o mądrym domu, na przykład jak robiłem oświetlenie, że sterowniki do światła wypruwam i wgrywam swój czysty soft ze względu na to, że ten chiński soft no, dużo szukał po mojej sieci, co było niepokojące, a ja nie wiem, co on robi i nie chciałbym, żeby on to robił, więc wolę się wyczyścić. A tutaj mamy rodzime rozwiązanie, które no, jest już w miarę pewne. Kolejne punkty na mojej liście to są funkcjonalności tego zamka i pomyślałem, że no nie będę tutaj niepotrzebnie wyciągał tego materiału, tylko odeślę Was do mojego poprzedniego materiału na temat inteligentnego domu, gdzie robiłem recenzję poprzednika tego zamka, bo funkcjonalności obu zamków są dokładnie takie same. No ta budżetowa wersja funkcjonalnie po prostu niczym nie odstaje od swojego starszego i droższego brata. I ostatni punkt na mojej liście jest to bateria, bo wiecie, mamy tutaj zasilanie bateryjne i zastanawiałem się, jak to będzie funkcjonowało i jaka będzie konsumpcja tych baterii. W momencie, jak uruchomiłem zamek, aplikacja pokazywała mi, że poziom baterii wynosi 99%. Minął tydzień, mam wrażenie, że całkiem intensywnego użytkowania, intensywniejszego niż zwykle, i poziom baterii wynosi 96%, więc w ciągu tygodnia ubyło nam te 3%, co daje nam funkcjonowanie przez 33 tygodnie. No to jest naprawdę całkiem niezły wynik. Obetnijmy te 3 tygodnie z końca, zostawmy 30 tygodni, więc mamy no około 7 miesięcy, nieco ponad 7 miesięcy, tak? Więc zestaw baterii raz na 7 miesięcy, no to jest naprawdę niezły wynik i moim zdaniem nie ma się tu czego powstydzić. Więc tak podsumowując, czy poleciłbym to urządzenie? Kurczę, no jak najbardziej tak. No już wcześniej mówiłem, że zamek inteligentny to jest najlepsza część mądrego domu, a ten naprawdę nie ma się czego powstydzić i tak samo jak polecałem jego starszego i droższego brata, tak samo śmiało mogę polecić tego, bo jest naprawdę bardzo przyzwoitym i bardzo fajnym urządzeniem. No dobra, to teraz już koniec tego mojego gadania i na koniec moja stała gadka. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, to zawsze jakoś tam odrobinę motywuje. Jeżeli macie pytania, śmiało walcie w sekcji komentarzy, praktycznie zawsze odpisuję, albo wejdźcie na mojego Discorda, link będzie gdzieś tam w opisie filmu. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie widzieć więcej takich materiałów, to zostawcie subskrypcję, a jeżeli nie, no to po prostu jej nie zostawiajcie. Dzięki, do zobaczenia, cześć!